Witam, tu Łukasz z LongStoryShort. W dzisiejszym odcinku chciałem um, zachęcić do oglądnięcia dwóch um, wywiadów. Jeden jest w Komputer Świat, drugi to jest na kanale Podróż bez paszportu. W obu jest mowa o tym, że w katastrofie w Fukushimie nikt nie zginął ściśle i bezpośrednio od, jak gdyby, no, od technologii, od, od infrastruktury tych elektrowni atomowych, co mnie troszeczkę zdziwiło i, i potem jeszcze będzie parę słów o tym. Natomiast w Komputer Świecie oprócz tej Fukushimy wspominają o, o fuzji termojądrowej, dlaczego ona jest bardzo bezpieczna oraz o tym, jakiego rodzaju paliwa będą użyte do, do wywołania reakcji i osiągnięcia energii z tejże, z tej, z tejże reakcji. Posłuchajmy fragmentu podcastu z Komputer Świata, gdzie pan Maciej Lipka z Narodowego Centrum Badań Jądrowych, kierownik działu i analiz reaktorowych, wspomina o, o tym, co się stało w Fukushimie. Zaś zaraz po nim pani profesor Agata Chociszewska z Instytutu Plazmy Laserowej i Mikrosyntezy będzie tłumaczyć, o co chodzi z bezpieczeństwem reaktorów działających na zasadzie fuzji termojądrowej. O ile ją dobrze zrozumiałem, chodzi tam o to, że w, w fuzji termojądrowej chodzi o podtrzymywanie reakcji w odróżnieniu od tego, gdzie przy klasycznych reaktorach atomowych chodzi o powstrzymywaniu reakcji. I tutaj mi się, jeśli dobrze zrozumiałem, nasuwa takie jak gdyby porównanie do silnika diesla i benzynowego. Silnik diesla jest inaczej nazywany silnikiem zapłonem samoczynnym, dlatego też na przykład na autobusach możemy zauważyć takie z boku tak zwane emergency switch, takie zawory bezpieczeństwa, że gdyby kierowca nie mógł zgasić silnika, bo ten silnik tak naprawdę gdyby sam chodzi, on nie potrzebuje świec zapłonowych, sam chodzi, to jak mu, gdyby mu się, nie daj Boże, silnik rozbiegał, on może pójść, przekręcić taki po prostu specjalny wyłącznik i ten wyłącznik odetnie mu paliwo i wtedy już ten silnik rozbiegany nie będzie mógł po prostu dalej chodzić, bo nie będzie miał paliwa, prawda? Natomiast ta sytuacja, ona nie wystąpi nigdy w silniku benzynowym, bo silnik benzynowy w odróżnieniu od silnika diesla ma świece zapłonowe I do reakcji potrzebuje iskry, prawda? I gdy my mu wyłączymy po prostu w stacyjce ten zapłon, czyli tą iskrę, to od razu po prostu powstrzymamy jego pracę, prawda? W ten, w ten sposób. I jak gdyby tym fuzja to jest inaczej mówiąc silnik benzynowy, czyli ten bezpieczniejszy, że wyłączamy stacyjkę, wyłączamy, wyłączamy silnik. Natomiast te, te reaktory, które mamy dzisiaj, te, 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 te współczesne, to one są jak gdyby tymi, silnik, tymi, tymi silnikami diesla, tutaj bazując na tym moim porównaniu, prawda, że im one mogą się jak gdyby troszeczkę wymykać spod kontroli i tutaj muszą być jakieś specjalne systemy ich, że tak powiem, powstrzymywania ich, ich pracy, prawda? Czyli reasumując, fuzja to jest ten <laughs> jak gdyby silnik benzynowy, ten bezpieczniejszy, że wyłączamy i jest stop klatka. Posłuchajmy, co na ten temat mówią wyżej wspomniani specjaliści.
A Fukushima?
Wiemy już po dekadzie od Fukushimy, że pierwsze doniesienia, szacunki były niezwykle przesadzone. Tak? Po ponad dekadzie wiemy, że tam nikt nie zginął w wyniku promieniowania. Nie ma też absolutnie żadnego wzrostu zachorowal- zachorowalności na nowotwory, czyli tego, czego się hipotetycznie lekarze obawiali. Więc patrząc na to, że jest to jedna z największych, przynajmniej tak była opisywana, katastrof jądrowych w historii ludzkości i nie stało się fizycznie nic, no to uważam, że to źródło jest dość bezpieczne. Oczywiście tam przesiedlenie wielu tysięcy ludzi spowodowało daleko idące szkody psychologiczne, tak to nazwijmy, tym niemniej no, to są już naturalne lęki przed, przed nieznajomym, przed przesiedleniem, przed utratą e, miejsca zamieszkania, natomiast nie ma to żadnego wpływu e, z promieniowaniem, na, nie ma to żadnego związku z promieniowaniem jonizującym.
Pani profesor?
To znaczy atrakcyjną cechą fuzji, bo ja tutaj promuję fuzję, tak, jest to, że jest ona z natury bezpieczna, ponieważ w danej chwili w reak-
Fuzji, czyli jeżeli mielibyśmy opisać naszym widzom, czym jest taka fuzja?
czyli synteza jądrowa, tak, inaczej nazywana też fuzją, czyli tutaj mówimy o, tak, na przykład jak łączenie się banków, też mówimy o fuzji, czy łączenie się Lotosu z Orlenem, też mówimy o fuzji, tak, i w przypadku syntezy jądrowej mówimy o łączeniu się jąder lekkich y, atomów i w wyniku tego powstaje jądro ciężkiego atomu y, i powstaje też dużo energii.
Mhm. Zjawisko fizyczne. Mhm.
Tylko że to musi zachodzić w bardzo wysokich temperaturach, w ekstremalnie wysokich temperaturach. Dlatego na Ziemi najlepszym paliwem do syntezy jądrowej jest paliwo deuterowo-trytowe, czyli są to cięższe izotopy wodoru. I I w danej chwili, tak jak mówiłam o tym bezpieczeństwie, w danej chwili w takim reaktorze termojądrowym znajduje się tylko niewielka ilość takiego paliwa. I nasycenie, nasycenie plazmy, czyli tego, tego gazu, który tam jest wewnątrz reaktora paliwem lub przegrzanie go, powoduje do, do prawie natychmiastowego wygaszenia tego, tego, tego paliwa, tak? Więc w przypadku fuzji my mówimy bardziej o podtrzymywaniu reakcji niż powstrzymywaniu reakcji, jak to się dzieje w przypadku takich reaktorów jądrowych, tak? Z, z rozszczepieniem.
I teraz parę słów od pani profesor Agaty Chociszewskiej na temat tego paliwa, które miałoby być używane do, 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 do fuzji termojądrowej, prawda? Bo tak jak tłumaczyła ona wcześniej, <clears throat> fuzja to łączenie, czyli jądra lekkie łączą się i powstaje jądro ciężkie i dalej z tego jądra ciężkiego powstaje energia, prawda? Ale warunek jest taki, że musi się to wszystko odbywać w megatemperaturze. I by była osiągnięta ta megatemperatura, musi być specjalne paliwo. No i ona teraz o tym paliwie.
W przypadku fuzji my jako paliwa będziemy używać deuteru, który powszechnie występuje w wodzie morskiej. Na, na jeden litr wody morskiej mamy trzydzieści trzy miligramy deuteru. Tryt będzie wytwarzany wewnątrz reaktora. On nie występuje jakby powszechnie, powszechnie na świecie w dużych ilościach, tak? Więc wy-, będzie wytwarzany wewnątrz reaktora z litu. A litu mamy też bardzo dużo. Występuje on w różnych minerałach skorupy ziemskiej, czy może być także pozyskiwany z glinek, solanek. Też
Co ważne, mało inwazyjnie dla, dla ziemi, dla przyrody, środowiska naturalnego.
tak, tak. Mamy też złoża naturalne jakby na południu, w Ameryce Południowej i tutaj mówimy, że mamy niewyczerpalne źródło tego paliwa, które zostało rozlokowane jakby wszędzie, tak? I każdy kraj, nie będzie kraju, który będzie miał monopol na, na, na to paliwo. I każdy kraj będzie mógł stworzyć własną elektrownię na swoje potrzeby, tak? Bo tego paliwa starczy na dziesiątki tysięcy lat dla wszystkich.
I teraz drugiego podcastu, do którego oglądnięcia gorąco zachęcam, wypowiada się pan doktor Rafał Kopeć. Znowu po prostu jest wrzuta o, o tym, że nic nie stało się po prostu w Fukushimie, jeśli chodzi o straty na ludziach spowodowane bezpośrednią działalnością reaktorów atomowych. Posłuchajmy.
Trzęsieniem ziemi w Japonii w dwa tysiące jedenastym roku, gdzie zginęło tam według różnych szacunków tam około szesnastu tysięcy ludzi, tak? A pamiętamy i, i, i mówimy generalnie o Fukushimie, gdzie sama katastrofa w zasadzie nie spowodowała ofiar śmiertelnych, a wzrost zachorowalności na raka okazał się pomijalnie mały.
To, co usłyszeliśmy przed sekundą, to mówił doktor Rafał Kopeć z podcastu Podróż bez paszportu, gdzie traktował o bezpieczeństwie elektrowni atomowej na Zaporożu, na Ukrainie. Jeszcze tylko dodam, że co się tyczy tej konkretnej, że kiedyś słyszałem wypowiedź w Strategy and Future, że gdyby tam coś się stało, to by to było zaniesione, że tak powiem, przez wiatry do Turcji, bo tak jak gdyby w tej rejonie, w rejonie tej elektrowni wieją, wieją wiatry, żeby po prostu powiedzmy Turcja była stratna, a nie, a nie Polska, prawda? Dobrze, to tylko uzupełnieniem tej, tej wypowiedzi tego pana doktora Rafał Kopeć. Komentarz ode mnie. Więc tak, przytoczeni tutaj rozmówcy z dwóch podcastów i Wikipedia mówią nam, że no, na Fukushimie nic się nie stało, jeśli chodzi o to, jak gdyby, jakby tutaj się doszukiwać winy, jakichś tam niedomagań, prawda, technologii elektrowni atomowych i ich szkód wyrządzonych dla, dla zdrowia i życia ludzkiego, prawda? I teraz się zastanówmy, jak to się ma do tego, że pod wpływem takiego impulsu, jak te wydarzenia z Fukushimy, kilka tygodni później Niemcy ogłosiły, że, że po prostu, że będą rezygnować z atomu, prawda? I, że tak powiem, rzucać się jeszcze głębiej w ramiona gazu z Rosji, prawda? Należy się nad tym zastanowić, prawda? Który to już jest taki jak gdyby fałszywy sygnał, prawda? Że coś niedużego zostało rozdmuchane do nie wiadomo jakich rozmiarów i, i, i posądzone nie, nie to, co, nie to, co trzeba. Dalej wiadomo, że jasno z tego wszystkiego wynika, że fuzja to jest super rozwiązanie i absolutna przyszłość. Natomiast co do podwórka polskiego, to to, co mi się, że tak powiem, przypomina w temacie energetyki atomowej, to jest takie coś, że w którymś ze swoich komentarzy tygodnia Witold Gadowski wspomniał, że jego informatorzy po prostu meldują mu, że delikatnie rzecz biorąc jest firma, która ma budować w Polsce elektrownie atomowe, firma amerykańska, jest delikatnie rzecz biorąc mało kompetentna. Tutaj w nawiasie czytaj, jeśli chodzi o terminowość inwestycji oraz ewentualny wzrost kosztów, prawda, że Że nie ma dobrego trackingu, jeśli chodzi o te, o te rzeczy. I też o tej firmie właśnie Westinghouse wspominał z dużą troską Jacek Bartosiak w swoim wywiadzie ponad dwugodzinnym dla podcastu Dwie lewe ręce. De facto był to fenomenalny wywiad, inny według mnie niż, niż, niż wszystkie inne. Rozmówca na sobie cenił po prostu swoich, swoich po prostu tych no, redaktorów, którzy go, go, go przepytywali. Mówił, że są goście na bardzo wysokim poziomie i się cieszył z takiej merytorycznej rozmowy. I Jacek Bartosiak po prostu, teraz cytuję z pamięci, że powiedział takie coś. No zobaczymy jeszcze, jak to będzie z tym Westinghouse'em w Polsce. No zobaczymy. Po prostu mówię, to jest cytat z pamięci, ale to mniej więcej tak brzmiało. Rozmowa dwójpółgodzinna, nie chciało mi się wyszukiwać tego, tego, tego po prostu fragmentu tutaj, nie wiem, siedmiosekundowego czy, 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 czy pięcio, żeby go umieścić w tym filmie, ale po prostu no, głęboką troskę gościu, gościu wyrażał, prawda? Mało tego, jeszcze się cofnę jeszcze dalej. Kiedyś Rafał Ziemkiewicz wspominał po prostu, że no, że sorry, nie? Jak ktoś po prostu, tak jak Polska, tak późno po prostu w ogóle planuje atom, to czy ten atom powinien być na, że tak powiem, tej technologii, która obecnie, czy raczej po prostu właśnie tej, tej next generation, tak? Tej, tej właśnie fuzji, fuzji jądrowej. No ale to już, to już dywagacja na, na inne, że tak powiem, na inną okazję, prawda? To tak po prostu tyle chciałem przedstawić, jeśli chodzi o jakieś tam moje takie mm, spostrzeżenia dotyczące energii atomowej. No mówię, ta, ta, ta psychoza z Fukushimą bardzo ciekawa, bardzo ciekawa. W, w, w opisie filmu, po kliknięciu tam więcej, po prostu będą linki na wszystko to, czego, czego się, do czego się odwołuje, prawda? To znaczy, no sorry, Ziemkiewicza i Gadowskiego nie, nie umieszczę, prawda? Mogę dać link do Bartosiaka i do tych dwóch, i do tych dwóch podcastów, prawda? Przy czym ostrzegam, Bartosiak to jest chyba dwie i pół godziny, prawda? Gdzie, gdzie, gdzie wyraża troskę o, ten, o tą firmę Westinghouse. To tyle ode mnie. Dziękuję, pozdrawiam. Postscriptum. Jednak znalazłem ten kawałek, gdzie Bartosiak w podcaście Dwie lewe ręce mówi o Westinghouse, o tym, jak on to widzi, że on w to wątpi. Proszę, odsłuchajmy na zakończenie.
Bartosiak mówi, że Amerykanie nic nie dają. No to proszę, gwarancje kredytowe na cztery miliardy dolarów. Westinghouse, projekt elektrowni jądrowej, transfer technologii jakiś idzie.
No zobaczymy z Westinghouse'em, jak będzie. Jeszcze zobaczymy z tym Westinghouse'em, jak będzie.